Ścieżka skupienia i uważności. Wielu ludzi mówi nam, że Budda nauczał dwóch różnych rodzajów medytacji: medytacji uważności i medytacji skupienia. Medytacja uważności, mówią, jest ścieżką bezpośrednią, podczas gdy praktyka skupienia jest malowniczym szlakiem, na który wchodzisz na własne ryzyko, ponieważ bardzo łatwo na nim utknąć i można się nigdy z niego nie wydostać. Jednak kiedy faktycznie przyjrzysz się temu, czego nauczał Budda, okazuje się, że nigdy nie oddzielał tych dwóch praktyk. Obie są częściami jednej całości. Za każdym razem, kiedy tłumaczył, czym jest uważność i jakie jest jej miejsce na ścieżce, wyjaśniał, że celem praktyki uważności jest poprowadzenie umysłu ku stanowi właściwego skupienia. Celem jest uspokojenie umysłu i znalezienie miejsca, gdzie będzie czuł się naprawdę stabilny i zadowolony, gdzie będzie mógł spojrzeć na rzeczy ze spokojem i zobaczyć je takimi, jakimi są. Po części kwestia dwóch praktyk dotyczy tego, w jaki sposób rozumiemy słowo jhana, które jest synonimem właściwego skupienia. Wielu z nas słyszało, że jhana jest bardzo intensywnym, przypominającym trans stanem, który wymaga intensywnego wpatrywania się i odcinania reszty świata. To w żaden sposób nie przypomina praktyki uważności. Jednak kiedy zajrzycie do kanonu, tam, gdzie Budda opisuje dżanę, to nie o takim stanie jest mowa. Być w dżanie oznacza bycie wchłoniętym na zasadzie całego ciała naraz, co jest bardzo przyjemnym doznaniem. Poczucie obszernej świadomości wypełnia całe ciało. Jeden z obrazów, jakim Budda posłużył się, by opisać ten stan, przedstawia osobę zagniatającą w cieście wodę, czego rezultatem jest to, że mąka przesiąka nią całkowicie. Inne wyobrażenie przedstawia jezioro, w którym wytryskuje chłodny strumień i przesyca sobą całą wodę tego jeziora. Kiedy jesteś ze swoim ciałem jako całością, jesteś w znacznym stopniu w teraźniejszej chwili. Jesteś tam przez cały czas. Jak mówi Budda, czwarta dżana, w której ciało wypełnione jest jasną świadomością, jest punktem, gdzie uważność i równowaga stają się czyste. Tak więc nie powinno być problemu z połączeniem praktyki uważności ze świadomością całego ciała, w wyniku czego ciało staje się bardzo spokojne i ciche. W rzeczywistości sam Budda łączy te praktyki razem w opisie czterech pierwszych kroków medytacji oddechu. Po pierwsze, być uważnym długiego oddechu. Po drugie, być uważnym krótkiego oddechu. Po trzecie, być uważnym całego ciała w trakcie wdechu i wydechu, a następnie, po czwarte, uspokajanie doznania oddechu w ciele.
To, jak mówi nam tekst, jest podstawowa praktyka uważności. Jest to również podstawowa praktyka koncentracji. Wchodzisz w pierwszą dżanę, właściwe skupienie, i w tym samym czasie praktykujesz również właściwą uważność. Aby zrozumieć, w jaki sposób właściwa uważność i właściwe skupienie wspomagają się nawzajem w praktyce, możemy przyjrzeć się trzem etapom praktyki uważności, które przedstawione są w Satipatthana Sutcie. To jest mowa o ustanowieniach uważności. Weźmy za przykład ciało. Pierwszym stadium jest pozostawanie skupionym na ciele jako ciele, odsuwając na bok pragnienia i zmartwienia związane ze światem. Oznacza to traktowanie ciała jako ciało, bez myślenia o nim na zasadzie, jakie jest jego znaczenie lub czego może ono dokonać w świecie. Może ono wyglądać zarówno dobrze, jak i źle. Może być mocne albo słabe. Może być zwinne albo niezdarne. Wszystkie te rzeczy, o które mamy skłonność się martwić, myśląc o sobie. Budda mówi, aby odsunąć tę kwestię na bok. Wystarczy być z ciałem jako ciałem, siedząc właśnie tutaj. Zamykasz oczy i co się dzieje? Masz poczucie cielesności, z którym siedzisz. Oto twoje ramy odniesienia. Spróbuj z tym pozostać. Staraj się skierować umysł z powrotem ku temu poczuciu ciała, aż do momentu, kiedy wiadomość ta dotrze do umysłu i umysł zacznie się uspokajać. Na początku praktyki odkryjesz, że umysł wychodzi poza, by chwytać się tego lub tamtego. Tak więc zauważ to w porę i powiedz umysłowi, aby powrócił i uczepił się z powrotem ciała. W końcu jednak osiągniesz punkt, w którym będziesz mógł rzeczywiście uchwycić się oddechu i nie pozwolisz mu odejść. Trzymaj się go. Od tej chwili, jeżeli czemukolwiek innemu zdarzy się wejść w pole twojej świadomości, będzie to jak coś pojawiającego się i ocierającego o powierzchnię twojej dłoni. Nie musisz temu czemuś poświęcać uwagi. Pozostań z ciałem jako twoją podstawową ramą odniesienia. Inne rzeczy przychodzą i odchodzą. Jesteś ich świadom, lecz nie gubisz oddechu i nie podążasz za nimi. To właśnie wtedy ustanawiasz ciało jako swoją trwałą ramę odniesienia. Kiedy to robisz, rozwijasz trzy właściwości umysłu. Jedną jest uważność, sati. Termin ten oznacza umiejętność zapamiętywania, podtrzymywania czegoś w umyśle. W przypadku ustanawiania ciała jako ramy odniesienia jest to równoznaczne ze zdolnością pamiętania o tym, gdzie miało się być z ciałem i niepozwalanie na to, aby o tym zapomnieć. Drugą właściwość, czujność, sampajanya, oznacza bycie świadomym tego, co się faktycznie dzieje w teraźniejszości. Czy jesteś z ciałem, czy jesteś z oddechem, czy oddech jest swobodny. Zwyczajnie zauważ, co faktycznie dzieje się w teraźniejszej chwili. Mamy skłonność, by mylić uważność z czujnością, lecz w rzeczywistości są one dwoma różnymi rzeczami.
Uważność oznacza pamiętanie o tym, gdzie chce się utrzymywać swoją świadomość. Czujność oznacza bycie świadomym tego, co faktycznie się dzieje. Trzecia właściwość, żarliwość, atappa, oznacza dwie rzeczy. Jedną z nich jest to, że kiedy zauważysz, że umysł odszedł, zawracasz go zaraz z powrotem. Natychmiast. Nie pozwalasz mu krążyć bez celu i wąchać kwiatków. Drugą rzeczą jest to, że kiedy umysł jest przy swoich ramach odniesienia, żarliwość oznacza próbowanie, aby być jak najbardziej wyczulonym na to, co się dzieje, by nie dryfować w teraźniejszej chwili, lecz naprawdę starać się wchodzić coraz bardziej w subtelne detale tego, co się w rzeczywistości dzieje z oddechem i umysłem. Kiedy posiadasz te trzy właściwości, skupione na ciele jako ciele, nie masz wyjścia. Uspokajasz się i stajesz się naprawdę zadowolony z ciała w teraźniejszej chwili. W tym momencie jesteś gotowy do drugiego etapu praktyki, który określany jest mianem bycia świadomym zjawiska powstawania i zjawiska znikania. Jest to etap, gdzie próbujesz zrozumieć przyczynę i skutek w trakcie ich wydarzania się w teraźniejszości. Jeżeli chodzi o praktykę koncentracji, to kiedy uspokoiłeś już umysł, teraz będziesz chciał zrozumieć wzajemne oddziaływanie przyczyny i skutków w procesie koncentracji, tak byś mógł go jeszcze bardziej uspokoić i by efekt ten był obecny przez dłuższy czas w różnego rodzaju innych sytuacjach, tak na poduszce, jak i poza nią. Aby tego dokonać, musisz nauczyć się tego, jak rzeczy powstają i znikają w umyśle, lecz nie tylko poprzez zwyczajne ich obserwowanie, lecz faktycznie poprzez zaangażowanie się w ich powstawanie i znikanie. Możesz to zrozumieć dzięki instrukcjom Buddy dotyczącym radzenia sobie ze szkodliwymi stanami umysłu. Na etapie pierwszym mówi on, żeby być świadomym tych stanów, kiedy przychodzą i odchodzą. Niektórzy ludzie myślą, że jest to ćwiczenie niewybierającej świadomości, gdzie nie próbujesz zwrócić umysłu w jakimkolwiek kierunku i zwyczajnie siedzisz i oglądasz, czy chcesz, czy nie chcesz, wszystko, co w umyśle się pojawia. Faktycznie jednak na tym etapie praktyki umysł nie jest jeszcze na to gotowy. To, czego na tym etapie potrzebujesz, to stały punkt odniesienia, który pozwoli ci ocenić wydarzenia w umyśle. Podobnie jak wtedy, kiedy próbując dokonać pomiaru przemieszczania się chmur po niebie, wybierzesz stały punkt, szczyt dachu albo latarnię, na który będziesz się patrzył, próbując ustalić, w którym kierunku i jak szybko poruszają się chmury. Tak samo w przypadku pojawiania się i znikania cielesnych pragnień, uczuć wrogości itd. W umyśle. Musisz próbować podtrzymywać stały punkt odniesienia dla umysłu. Przykładowo oddech. Jeżeli naprawdę chcesz być uwrażliwiony na to, kiedy w umyśle pojawiają się szkodliwe stany, które zasłaniają twój punkt odniesienia, a kiedy ich nie ma.
Załóżmy, że gniew zakłóca twoje skupienie. Zamiast angażować się w gniew, zwyczajnie próbujesz być świadomym tego, kiedy jest, a kiedy go nie ma. Patrzysz na gniew jak na wydarzenie, kiedy się pojawia i kiedy odchodzi, lecz nie poprzestajesz na tym. Następnym krokiem, kiedy jeszcze pracujesz nad skupianiem się na oddechu, jest rozpoznawanie tego, w jaki sposób nakłonić gniew do odejścia. Czasami, aby go do tego nakłonić, wystarczy zwyczajna obserwacja, a czasami nie i wtedy będziesz musiał dać sobie z nim radę za pomocą innych sposobów, takich jak dyskutowanie z myśleniem, które stoi za gniewem, lub przypominanie sobie o ujemnych stronach gniewu. Kiedy będziesz próbował poradzić sobie z gniewem, będziesz musiał ubrudzić sobie ręce. Musisz próbować i wiedzieć, kiedy gniew nadchodzi, dlaczego odchodzi, jak możesz się go pozbyć, ponieważ zdajesz sobie sprawę z tego, że jest to niekorzystny stan. A to wymaga tego, abyś improwizował. Eksperymentuj. Musisz przepędzić z drogi swoje ego i niecierpliwość, byś miał przestrzeń do robienia błędów i uczenia się na nich oraz byś mógł rozwinąć umiejętność radzenia sobie z gniewem. To nie jest tylko kwestia nienawidzenia gniewu i próbowania odepchnięcia go od siebie lub kochania gniewu i przyjmowania go z radością. Podejścia te mogą przynieść rezultaty na krótką metę, lecz na dłuższą nie są one specjalnie efektywne. To, czego ta sytuacja wymaga, to zdolność widzenia składników gniewu, jak można go rozebrać na części pierwsze. Techniką, którą lubię się posługiwać, kiedy pojawia się gniew i jest się w sytuacji, gdzie nie trzeba natychmiast reagować wobec ludzi, to zwyczajnie zadanie sobie życzliwego pytania. W porządku, dlaczego się gniewasz? Słuchaj tego, co ma do powiedzenia umysł. A następnie podążaj dalej. Ale dlaczego się na to gniewasz? Oczywiście, że się gniewam, jakby nie było. Cóż, dlaczego się na to gniewasz? Jeśli będziesz wytrwały, umysł przyzna się w końcu do czegoś głupiego, jak na przykład do przekonania, że inni ludzie nie powinni się tak zachowywać, chociaż ewidentnie tacy właśnie są. Lub że ludzie powinni działać zgodnie z swoimi zasadami, lub też przyzna się do czegokolwiek innego, co twój zakłopotany umysł próbuje przed tobą ukryć. W końcu, jeśli będziesz drążył dalej, umysł niechętnie przyzna ci rację. Zyskasz w ten sposób sporo wiedzy o gniewie, a to rzeczywiście może przyczynić się do osłabienia jego wpływu na ciebie. Co się tyczy pozytywnych właściwości, takich jak uważność, pogoda ducha i skupienie, z nimi rzeczy mają się podobnie. Po pierwsze, uświadamiasz sobie, kiedy są obecne, a kiedy nie, a później uświadamiasz sobie, że jeżeli są obecne, to jest wtedy o wiele przyjemniej niż kiedy ich nie ma. Tak więc starasz się odgadnąć, w jaki sposób przychodzą i w jaki odchodzą. Osiągasz to poprzez świadome podtrzymywanie stanu uważności i skupienia, jeżeli jesteś faktycznie spostrzegawczy, a o to właśnie chodzi, aby być spostrzegawczym.
Zaczynasz widzieć, że istnieją skuteczne sposoby podtrzymywania tego stanu, bez wikłania się w trakcie czynienia tego w poczucie porażki lub sukcesu, bez przyzwalania na to, aby pragnienie uspokajania umysłu w rzeczywistości zakłócało samo jego uspokajanie. Chcesz rzeczywiście odnieść sukces, ale potrzebujesz zrównoważonego podejścia wobec porażki i sukcesu, tak byś potrafił się dzięki nim uczyć. Nikt tu nie sprawdza wyników, nikt nie daje ocen. Jesteś tu po to, aby zrozumieć to sam dla siebie. Tak więc ten proces rozwijania podstaw uważności lub rozwijania twoich ram odniesienia nie jest tylko patrzeniem. To raczej uczestnictwo w procesie powstawania i znikania, faktycznie improwizowanie w trakcie procesu, uczenie się dzięki doświadczaniu tego, jak przyczyna i skutek działają w umyśle. Może to być porównane do wiedzy kucharzy odnośnie przyrządzania jajek. Można się uczyć o nich pewnych rzeczy tylko na nie patrząc, ale nie nauczysz się zbyt wiele. Aby dowiedzieć się więcej o jajkach, musisz wrzucić je na patelnię i postarać się coś z nich przyrządzić. Gdy tak zrobisz, zaczynasz rozumieć, że są różnego rodzaju odmiany jajek i że reagują one w różny sposób na temperaturę, olej, masło itd. Tak więc mając rzeczywiście do czynienia z jajkami i próbując coś z nich zrobić, zaczynasz naprawdę poznawać jajka. Podobnie jest z gliną. Nie poznasz naprawdę glinę, jeżeli nie zostaniesz garncarzem i faktycznie nie będziesz próbował z niej czegoś zrobić. Tak samo jest z umysłem. Jeżeli rzeczywiście nie próbujesz zrobić czegoś ze swoim umysłem, nie spróbujesz wzbudzić w nim określonego stanu i podtrzymać go, to nie będziesz znał swojego własnego umysłu. Nie poznasz zachodzącego w nim procesu przyczyny i skutku. Aby tego dokonać, obecny musi być czynnik uczestnictwa w procesie. Tylko w taki sposób możesz go zrozumieć. Wszystko sprowadza się do bycia spostrzegawczym i rozwijania umiejętności. Rozwijanie umiejętności można rozumieć w trojaki sposób. Po pierwsze, jesteś świadomy danej sytuacji. Po drugie, jesteś świadomy, jaki masz w nią wkład. Po trzecie, dostrzegasz rezultaty. Kiedy Budda mówi o przyczynowości, mówi, że każda sytuacja kształtowana jest z dwóch kierunków. Przez przyczyny pochodzące z przeszłości i przez przyczyny, jakie wnosi się w sytuację na bieżąco. Musisz być wyczulony na obie. Jeżeli nie jesteś wyczulony na to, co wnosisz w sytuację, nigdy nie rozwiniesz żadnego rodzaju umiejętności. Kiedy masz świadomość tego, co robisz, zwracasz uwagę również na rezultaty. Kiedy coś jest nie w porządku, powracasz do tego i poprawiasz to coś dotąd, aż nie uzyskasz oczekiwanych rezultatów. W trakcie procesu nauki dowiadujesz się wiele o glinie, jajkach lub o czymkolwiek innym, z czym starasz sobie umiejętnie radzić. To samo tyczy się umysłu. Oczywiście, mógłbyś nauczyć się czegoś o umyśle poprzez próby wprowadzania go w różne stany, Lecz w celu rozwinięcia naprawdę głębokiego wglądu, stan stabilnego, zrównoważonego, uważnego skupienia jest najlepszym rodzajem sufletu lub garnka, jaki możesz zrobić przy pomocy umysłu. Czynniki przyjemności, spokoju, a czasami radosnego uniesienia, które powstają, kiedy umysł naprawdę się uspokaja, pomogą ci pozostać w zadowoleniu w chwili obecnej, z nisko położonym punktem ciężkości. Kiedy umysł się ustabilizuje w tym miejscu, będziesz miał na co patrzeć przez dłuższy czas. Będziesz miał również możliwość widzenia, z czego składa się umysł. W typowym nieustabilizowanym stanie umysłu rzeczy pojawiają się i znikają zbyt szybko, aby dostrzec je wyraźnie. Lecz jak zauważył Budda, kiedy naprawdę rozwija się dżany, możliwe jest cofnięcie się odrobinę i faktyczne przyjrzenie się temu, co się tam ma. Możesz, powiedzmy, dostrzec, gdzie widoczny jest ślad przywiązania, gdzie ślad stresu lub nawet gdzie przejawia się niestałość w twoim zrównoważonym stanie. Wgląd osiągasz wtedy, kiedy zaczynasz dostrzegać naturalne linie pęknięć pośród różnych czynników umysłu, a w szczególności linię pęknięcia pomiędzy świadomością i przedmiotem świadomości. Inną zaletą tego uważnego, skoncentrowanego stanu jest to, że czując się w nim coraz bardziej komfortowo, zaczynasz zdawać sobie sprawę, iż możliwe jest szczęście i przyjemność w życiu, bez bycia zależnym od rzeczy na zewnątrz siebie, ludzi, związków, potwierdzenia ze strony innych lub pozostałych kwestii, które wynikają z bycia częścią świata. Uświadomienie sobie tego pomaga uwolnić się od przywiązań do rzeczy z zewnątrz. Niektórzy ludzie boją się przywiązania do tego stanu spokoju, lecz w rzeczywistości to bardzo ważne, by się do niego przywiązać i zacząć rozluźniać inne swoje przywiązania. Kiedy pozostanie tylko to przywiązanie do spokoju, wtedy zaczniesz pracować nad poluzowaniem i jego. Kolejnym powodem, dlaczego solidna koncentracja potrzebna jest w drodze ku osiągnięciu wglądu, jest to, że kiedy w umyśle pojawi się wnikliwość, podstawową nauką, jaką dzięki niej zdobędziesz, będzie to, jakim byłeś głupcem. Trzymałeś się rzeczy, chociaż gdzieś głęboko w sobie powinieneś był mieć lepszą orientację. Teraz spróbuj powiedzieć to ludziom, kiedy są głodni i zmęczeni. Natychmiast odpowiedzą ci, ty też jesteś głupcem i koniec rozmowy. W ten sposób niczego się nie osiągnie. Lecz jeśli zaczniesz rozmawiać z kimś, kto zjadł właśnie posiłek i czuje się wypoczęty, możesz poruszyć różnego rodzaju tematy bez ryzykowania walki. Podobnie z umysłem. Kiedy został przyzwoicie nakarmiony radosnym uniesieniem i spokojem pochodzącym ze skupienia, kolej na naukę. Będzie przyjmował twoją krytykę bez poczucia zagrożenia i wykorzystywania. Oto rola, jaką skupienie odgrywa na drugim etapie praktyki uważności. Podsuwa ci coś do zabawy, umiejętność, którą można rozwijać tak, aby móc pojąć działające w umyśle czynniki przyczyny i skutku.
Wtedy zaczynasz widzieć umysł tylko jako strumień przyczyn, których skutki odbijają się na tobie. Twoje wyobrażenia są częścią owego strumienia przyczynowo-skutkowego. To samo tyczy się twoich emocji, twojego poczucia bycia tym, kim jesteś. Wgląd ten zaczyna obluzowywać twoje przywiązanie do całego procesu. W końcu dochodzi do tego, że umysł osiąga trzeci poziom praktyki uważności, gdzie dochodzi do równowagi idealnej, gdzie rozwinął się taki stan koncentracji i taki stan równowagi, że nie musi się wkładać weń nic więcej. W Satipatthana Sutcie, to jest w mowie o ustanowieniach uważności, przedstawione jest to zwyczajnie jako bycie świadomym. Jeżeli jako ramę odniesienia wykorzystujesz ciało, bycie świadomym, że jest ciało tylko dla wiedzy i uważności, bez bycia przywiązanym do czegokolwiek w świecie. Inne teksty nazywają ten stan niewytwarzaniem. Umysł osiąga punkt, w którym zaczynasz uświadamiać sobie, że wszystkie procesy przyczynowości w umyśle, wliczając w to procesy skupienia i wglądu, są jak bryła smoły. Jeżeli w nią wdepniesz, to się przykleisz. Co więc masz czynić? Musisz dojść do miejsca, w którym naprawdę nie wnosisz niczego do teraźniejszej chwili. Wycofujesz z niej swój udział. I wtedy rzeczy otwierają się w umyśle. Wielu ludzi chce wskoczyć właśnie tutaj i zacząć od etapu, gdzie nie dodaje się niczego do teraźniejszej chwili, lecz to nie działa w ten sposób. Nie możesz być wyczulony na subtelności, które umysł nawykowo dodaje do teraźniejszej chwili, jeżeli nie będziesz świadomie próbował zmienić tego, co dodajesz. Kiedy zdobędziesz większą wprawę, staniesz się bardziej wyczulony na te ledwo dostrzegalne działania, o czynieniu których dotychczas nie miałeś pojęcia. Osiągniesz punkt rozwiania złudzeń, w którym uświadomisz sobie, że najbardziej skutecznym sposobem radzenia sobie z teraźniejszą chwilą jest demontaż wszystkich poziomów uczestnictwa, które powodują nawet najbardziej śladowej ilości stresu w umyśle. Zaczniesz demontować te poziomy uczestnictwa, których nauczyłeś się na drugim etapie praktyki, aż do miejsca, gdzie wszystkie rzeczy osiągną równowagę same przez się, gdzie istnieje odpuszczenie i uwolnienie. Tak więc ważnym jest, aby uświadomić sobie to, że istnieją trzy etapy praktyki uważności i by zrozumieć, jaką rolę w umożliwieniu ci przejścia przez pierwsze dwa etapy odgrywa zamierzona praktyka skupienia. Bez dążenia ku właściwemu skupieniu nie możesz rozwinąć umiejętności potrzebnych do zrozumienia umysłu, ponieważ to właśnie w trakcie doskonalenia umiejętności uważnego skupienia powstaje prawdziwy wgląd. Tak, jak nie zrozumiesz stada bydła, aż go nie zagonisz do zagrody, ucząc się w trakcie na podstawie błędów, tak samo nie poznasz wszystkich prądów przyczyny i skutku płynących przez umysł, dopóki nie nauczysz się na podstawie prób i błędów, jak je razem zebrać w stan skupionej uważności i uważnego skupienia. Kiedy naprawdę zrozumiesz i udoskonalisz te prądy, prądy pragnienia, które powodują cierpienie i stres, oraz prądy uważności i skupienia, które tworzą ścieżkę, wtedy będziesz mógł je puścić i znaleźć wolność poza nimi.